Zapraszamy na konferencję Polish Hungarian American Leadership Summit, która odbędzie się od 15 do 17 marca 2026 roku w Krakowie.
Każdego tygodnia zdarza się tyle spraw, że mało kto może pozwolić sobie na ich uważne analizowanie i wybieranie tych ważnych i tych nieważnych. I nie trzeba tego robić. Od tego macie Państwo nas. Co tydzień pokazujemy, co z czego wynika, co było istotne, co było nieistotne. Dlatego zachęcam do zaprenumerowania naszego tygodnika, najlepiej z użyciem linku subskrypcja.dorzeczy.pl.
Dzień dobry Państwu. Nie ma wątpliwości, że nasz minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski naprawdę się w Monachium rozhulał. Chociaż oczywiście tego Państwo w polskich mediach nie dostrzegą. Albo będą to głosy uznania, albo będą pochwał, jak sobie doskonale poradził, jak ośmieszył, jak podeptał, pokonał i tak dalej. To jest dokładnie odwrotność tego, co się naprawdę wydarzyło. A co się wydarzyło? Może po kolei warto o tych wypowiedziach Radosława Sikorskiego w Monachium podczas Konferencji Bezpieczeństwa powiedzieć. Rzecz najważniejsza z polskiego punktu widzenia i nie tylko, to jasna deklaracja polskiego ministra spraw zagranicznych, że jest za cenzurą. Tak, proszę Państwa, nie mylę się, nie pomyliłem się. Radosław Sikorski publicznie na oczach całego świata ogłosił, że wolność słowa dla niego nie jest fundamentalną wartością. Przeczytam Państwu ten fragment, żeby nikt nie myślał, że ja sobie to zmyśliłem, ale najbardziej szokującą rzeczą jest to, że tak jasna deklaracja zamordyzmu praktycznie spotkała się z kompletnym milczeniem w Polsce. No, doszliśmy do tego, że człowiek, który w żywe oczy jasno i publicznie deklaruje, że wolność słowa nie jest wartością z punktu widzenia demokracji najważniejszą, dostaje brawa, a w Polsce jest wynoszony na piedestał. Proszę bardzo, fragment, który tego dotyczy, mówi naprawdę sam za siebie. Otóż według Radosława Sikorskiego najpierw przeciwstawił on pojęcie wolności słowa, jakie panuje w Stanach Zjednoczonych. No, wolność słowa polega na tym, że myślę to, albo to, co mówię, to myślę. A to, co myślę, to mogę powiedzieć i nie jestem z tego powodu prześladowany, chyba że, to jest w zasadzie jedyny wyjątek, który występuje w każdym normalnym prawie, Chyba że na przykład wzywam bezpośrednio do przemocy. Na przykład, o, siedzę tutaj przed państwem i namawiam do, nie wiem, pobicia kogoś, spalenia, zaatakowania. To jest naturalny, to jest, że tak powiem, realny powód, kiedy komuś takiemu, który takie rzeczy robi, można odebrać prawo do wolności słowa. Natomiast niekiedy wypowiadam poglądy i opinie. Ta rzecz powinna być i jest i była zawsze chroniona. Tymczasem nie według Radosława Sikorskiego. Proszę bardzo. Otóż on mówi tak. W Europie natomiast z uzasadnionych powodów historycznych wygląda to inaczej. Na przykład w Polsce zakazane jest publiczne opowiadanie się za faszyzmem i komunizmem właśnie ze względu na nasze doświadczenia historyczne. Wierzymy w wolność słowa połączoną z odpowiedzialnością. Dlatego nie ma mowy o tym, żeby można było akceptować to, co Radosław Sikorski powiedział na temat walki z faszyzmem. Zresztą wojna z faszyzmem, czy walka z faszyzmem w jego wypowiedzi wielokrotnie się pojawiała. Na przykład tutaj mówi tak. Mówi dalej tak. To, co wydarzyło się tutaj rok temu, to jest odniesienie do wystąpienia J.D. Vance'a, czyli wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych. Czyli to, że wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance powiedział nam, że nasze pojęcia wolności są inne i się nie zgadzają. Powiedział, że nasze pojęcia wolności słowa to cenzura. Ja po prostu tego nie akceptuję, powiedział Radosław Sikorski. Tak, panie Sikorski, ograniczenie wolności słowa w taki sposób, jak pan to przedstawia, jest dokładnie cenzurą. A to, czy pan to akceptuje, czy pan tego nie akceptuje, nie ma kompletnie znaczenia. Wszyscy zamordyści wszystkich czasów mówili, że oni są za wolnością, ale odpowiedzialną, ale taką, nad którą oni mają kontrolę. Zresztą z tego punktu widzenia cała seria wypowiedzi dalej, on później, nasz minister spraw zagranicznych, mówi cały czas nasz, żeby nie wyszło na to, że nie uznaje jego formalnej obecności, jego formalnego prawa. Tak, on ma formalne prawo występować jako minister spraw zagranicznych, co wcale nie znaczy niestety, że mówi rzeczy mądre i słuszne i właściwe. Otóż starł się on z szefem Węgierskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, Gladenem Papinem, w sprawie dotyczącej właśnie tego, <clears throat> że w niektórych państwach, a szczególnie celuje w tym Unia Europejska, odbiera się ludziom prawo do wyrażania własnych poglądów właśnie dlatego, że ludzie ci prezentują poglądy krytyczne wobec Unii Europejskiej, że krytykują panią Ursulę von der Leyen, krytykują Unię Europejską, krytykują politykę centralizacji, federalizacji itd., itd. I tych ludzi, którzy to robią, oskarża się o to, że są ekstremistami, radykałami. Mówi się o tym, że są, nie wiem, islamofobami, że są wrogami obcych, wrogami innych. Przypisuje się im różne niegodne, niewłaściwe intencje tylko po to, żeby im wolność słowa odebrać. Na co pan Sikorski, który uczestniczył w tej debacie, za każdym razem, bo czytam to oczywiście we właściwych portalach, więc co słyszę, że co pan Sikorski się odezwał, to brawa się odzywały. Głupki, tak, bijcie dalej brawo, chwalcie ludzi, którzy chcą wam odebrać wolność. To jest wasza wolność, to jest wasze rozumienie wolności? Otóż tak, wykluczamy faszystów, to prawda, zareagował szef MSZ na słowa, że w Europie wykluczane są z udziału w debacie w niektórych przypadkach tradycyjne sieci medialne i tradycyjnie i konserwatyści, i konserwatywni politycy. Proszę Państwa, zrównanie przeciwników czy krytyków Unii Europejskiej z faszystami to jest klasyczny zabieg stalinowski. Otóż pierwszym, który użył tego argumentu, czyli próbował zbudować taką opowieść mówiącą o tym, że wszyscy, którzy nie są po właściwej stronie historii, skąd my znamy tą właściwą stronę historii, którzy nie są po właściwej stronie historii, czyli po stronie, którą prezentują postępowi komuniści, ci wszyscy ludzie są faszystami. No i to był świetny mechanizm, którym posługiwał się Stalin w latach 30. W ukryciu działał tam Komintern, czyli komunistyczna międzynarodówka. Chodziło o to, żeby stworzyć tak zwany wspólny front antyfaszystowski. W tym wspólnym froncie mieli być wszyscy ci, którzy akceptują postęp, którzy akceptują postępową demokrację, dzisiaj byśmy powiedzieli demoliberalną demokrację. I wszyscy ci, którzy się do tego nie chcieli zapisać, natychmiast zostawali faszystami, czyli partie konserwatywne, narodowe, nacjonalistyczne z definicji miały być właśnie partiami faszystowskimi. I dalej właśnie dokładnie w ten sam sposób argumentował w tej debacie, to są takie półsłówka, takie przygryzanie, takie złośliwostki, którymi posługiwał się Radosław Sikorski w stosunku do swoich przeciwników czy do swoich oponentów. Tu jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Zauważmy bardzo ciekawe zjawisko. Radosław Sikorski, polski polityk, mówi o walce z faszyzmem jako o walce, którą on teraz prowadzi. Rozumiem, że faszystami są wszyscy jego przeciwnicy polityczni, ale zachowuje się tak i mówi tak, jakby kwestia faszyzmu i komunizmu Była problemem również, czy była wcześniej problemem również w Polsce. Chwileczkę. Kto w Polsce wprowadził komunizm? Znaczy co, komunizm się sam w Polsce objawił? Ci komuniści wygrali tu wybory, KPP, zresztą skutecznie zniszczona przez Stalina, czy późniejsza podróbka różnych lewicowych partii w postaci PPR-u, a potem PPR-u złączonego z PPS-em, złączonego w ten sposób, że tym, którzy nie chcieli się zjednoczyć, to po prostu pistolet przystawiono na głowę i powstał w ten sposób PZPR. No kto zbudował w Polsce komunizm? Skąd on się wziął? No, wziął się on oczywiście z bagnetów sowieckich, z Moskwy, z dywizji sowieckich, które stały albo stacjonowały w Polsce, albo stacjonowały nad granicą z Polską. No, mówię oczywiście o tym pierwszym okresie po 1945 roku. Komunizm w Polsce został wprowadzony siłą i przemocą przez Sowietów. To jest rzecz całkowicie oczywista i niepodważalna. Polska czy Polacy z komunizmem wewnętrznym, rozumianym jako ideologia, która by miała dominować w Polsce, nie mieli problemu. Ten problem został rozwiązany na szczęście przez Polaków w 1920 roku, kiedy oparliśmy się na wale bolszewickiej. Wtedy zresztą przypomnę, że też już powstawał rząd bolszewicki, tworzony m.in. przez pana Marchlewskiego i innych towarzyszy, który miał przyjąć władzę w Polsce. No ale wtedy to był błąd, to był rząd i później po 1945 roku, po 1944 roku tak naprawdę rząd, który został, czy był, przybywał do Polski na sowieckich bagnetach. Więc tyle, jeśli chodzi o zagrożenie wewnętrznym komunizmem w Polsce. Ale faszyzm? No przepraszam, gdzie w Polsce mieliśmy do czynienia z tym straszliwym faszystowskim zagrożeniem? Rozumiem, że panu Sikorskiemu miesza się wszystko razem. I Mussolini z faszyzmem, i Hitler z nazizmem, i Polska. Polska, pierwsza ofiara Hitlera. My też jesteśmy w tej grupie, jak rozumiem, która musi walczyć z faszyzmem, bo faszyzm u nas głowę podnosi. O, straszny ten faszyzm był, zawsze tutaj podnosił tę głowę. Kiedy on tę głowę podnosił? Kiedy był ten moment, kiedy tutaj rządzili faszyści? No, bardzo trudno powiedzieć. A nie szkodzi, jesteśmy we wspólnym europejskim domu i we wspólnym europejskim domu wszyscy mogą być faszystami. Nieważne kto, z kim, jak. To jest ta nowa mentalność globalistycznego politruka, bo w tej roli występuje niestety teraz Radosław Sikorski, a jego dawna przeszłość antykomunisty tylko temu służy. Ale Radosław Sikorski wdał się również w awanturę. Znowu polskie media piszą, ośmieszył, skompromitował, pokazał wyższość, ha, ha, ha. I jako dowód są cytowani jacyś tam różni czescy opozycjoniści. Rzecz dotyczyła sporu Awantury, sporu z ministrem spraw zagranicznych Czech, panem Petrem Macinkiem. Macinka się nazywa, więc chyba się odmienia z Petrem Macinką. Zakładam, że tak się odmienia jego nazwisko. Proszę Państwa, w tym sporze minister spraw zagranicznych Czech miał 100% rację, a Radosław Sikorski, który za to zbierał brawa, racji nie miał. To, że dostał brawa i że został za to nagrodzony, wynika tylko z układu sił i z tego, kto się w Monachium spotyka albo kto stanowi większość. Bo oczywiście są też głosy rozsądku, ale zaraz, zaraz o tym powiem, że tak powiem, jaki jest duch Monachium obecnego w roku 2026, ale teraz parę słów na temat sporu z panem Macinką. Otóż pan Macinka powiedział: powinniśmy spróbować nauczyć się słuchać siebie nawzajem i nie etykietować ideologicznego przeciwnika jako wroga publicznego. Jesteśmy na Zachodzie i szanujmy się w różnicach, które mamy, więc naprawdę nie lubię etykietowania kogoś jako faszysty. Proszę Państwa, święte słowa. Brawo dla pana Macinka, czy Macinki. Nie wiem dokładnie, jak odmieniać jego nazwisko. W każdym razie brawo dla ministra spraw zagranicznych Czech. Tak, powiedział prawdę, która niestety nie chce wybrzmieć w Polsce. Co więcej, na świecie są faszyści, włączając Europę, zareagował Radosław Sikorski. No oczywiście, Zbigniew Ziobro, Marcin Romanowski, cały PiS, cała Konfederacja i cały Braun, ale Braun to jest podwójny faszysta, to jest w ogóle ekstra super faszysta. Wszyscy, którzy nie wspierają rządu Tuska, są co najmniej podejrzani o faszyzm. To oczywiste, no są w Europie faszyści. Wszyscy ci faszyści, którzy nie chcą albo którzy sprzeciwiają się Ursuli von der Leyen i Unii Europejskiej, to są potencjalni faszyści, albo podejrzani o faszyzm, albo możliwi faszyści. No to jest rzecz oczywista, mówił pan Sikorski, zbierając za to brawo od siedzących na miejscu uczestników. Powtórzę jeszcze raz to, co powiedział pan Macinka, bo to są mądre i rozsądne słowa. Wspierajmy mądrych polityków. Szkoda, naprawdę szkoda, że my takich nie mamy u nas. Znaczy u nas, jeśli chodzi o rząd, może w opozycji są, ale jeśli chodzi o rząd, to twarzą polskiego rządu jest przecież pan Sikorski. Powtórzę. Powinniśmy spróbować nauczyć się słuchać siebie nawzajem i nie etykietować ideologicznego przeciwnika jako wroga publicznego. Święte słowa. Panie Sikorski, niech pan na chwilę przestanie drwić, niech pan przestanie szydzić, niech pan przestanie obrażać, niech pan przestanie gadać i tweetować, niech pan przez chwilę się zastanowi i posłucha tego, co ma panu do powiedzenia mądry czeski minister spraw zagranicznych. Nie etykietujmy się i nie uznajmy przeciwnika politycznego za wroga ideologicznego, bo to prowadzi wyłącznie do katastrofy. <clears throat> Na słowa pana Sikorskiego odpowiada pan Petr Macinka. Być może są, mówi tutaj Macinka, ale to się skończyło jakieś 70-80 lat temu, kontynuował Macinka. Nie, nie skończyło się, stwierdził polski historyk. Każdego dnia, za każdym razem słyszę etykietowanie kogoś jako faszysta, stwierdził polski polityk. I na co odpowiada znowu mądrze, mądrze, mądrze minister spraw zagranicznych i wicepremier Czech, mówiąc: każdego dnia, za każdym razem słyszę etykietowanie kogoś jako faszysty lub nazisty lub cokolwiek innego. Myślę, że powinniśmy uspokoić się, ponieważ to jest dzielenie społeczeństwa. Znowu mądre słowa. Chciałbym aż powiedzieć, no wreszcie mówi ktoś obdarzony znowu zdrowym rozsądkiem. Więcej, takich ludzi jest więcej. Słowacy, Węgrzy z Wiktorem Orbanem i teraz właśnie Czesi z panem Babiszem jako premierem. Wreszcie słyszę głos rozsądku, wreszcie nie ma tego ciągłego szczucia, ujadania, podżegania, podjudzania, które jest klasycznym wytworem tej globalistycznej propagandy, której jednym z głównych tych napędzających tę propagandę stał się minister spraw zagranicznych Polski, pan Radosław Sikorski. Tam jest jeszcze oczywiście w tej pseudodebacie, do której doszło, minister spraw zagranicznych Czech wspomniał, że Komisja Europejska działa nie mając mandatu demokratycznego, co wywołało rzekomo oburzenie, bo przecież Parlament Europejski. Bzdura. Oczywiście, że ma rację. Żaden z tych komisarzy nie został wybrany w normalnych, bezpośrednich wyborach. Mandat jest mandatem pośrednim, wynikającym z ustaleń między rządami, a później dopiero jest zatwierdzany, ale w taki sposób, że de facto ci europarlamentarzyści mają bardzo ograniczone prawo wyboru. Jeśli my chcemy, tak jak Radosław Sikorski i media chcą próbować nam wmówić, że Komisja Europejska to jest ciało demokratyczne, to jest naprawdę śmieszne, proszę Państwa. Śmieszne? No może nie jest śmieszne, bo zakładam, że mniej więcej sądząc z różnych sondaży, co trzeci Polak w to wierzy. No, jak w to wierzy, to tylko pokazuje, że tak powiem, <clears throat> poziom rozumności polskiego społeczeństwa. Więc w sprawie czy w sporze pan Macinka, Radosław Sikorski, 100% racji ma pan Macinka. Opowieść Radosława Sikorskiego o tym, że jest zwolennikiem wolności słowa, ale odpowiedzialnej nie dla faszystów, czyli w domyśle nie dla tych przeciwników politycznych. To jest jasna deklaracja zamordyzmu, ale cała ta jego wypowiedź, bo on tam że tak powiem, brylował na całego, te jego różne inne wypowiedzi, naprawdę co jedna to gorsza. Na przykład Radosław Sikorski, który stwierdza, że dlatego, że Europa płaci pieniądze na Ukrainę, to musi mieć miejsce przy stole negocjacyjnym. Ha, ha, ha. To jest, proszę Państwa, to jest naprawdę zabawne, że ten człowiek takie rzeczy wypowiada i inni biją mu brawo. To znaczy, co wynika z tego? No, płaci, bo widać musi. Z faktu, że ktoś coś musi robić, nie wynika, że przysługują mu jakiekolwiek prawa. Gdyby Europie przysługiwałyby jakiekolwiek prawa, gdyby mogła płacić albo mogła nie płacić, ale skoro Europa uważa, że musi płacić, nie ma innego wyjścia jak płacić na Ukrainę, to oczywiście żadne prawa przy stole jej nie przysługują. To Stany Zjednoczone i Rosja w tym przypadku tak naprawdę decydują o tym, kto przy tym stole zasiądzie. A to, że pan minister Sikorski wygaduje takie rzeczy i co więcej, że są ludzie, którzy naprawdę uważają, że to jest przejaw siły i zdrowego rozsądku, no znowu drapie się po głowie, bo aż nie wiem, co powiedzieć. Znaczy, rozumiem, że jest kategoria ludzi spijających czy wypijających każdą bzdurę, którą ktoś im przekaże i uważających, że to jest rozsądne i że to jest właściwe. Z faktu, że Europa płaci na Ukrainę, a Stany Zjednoczone płacić przestały, nie wynikają żadne prawa, ponieważ Europa działa w ten sposób, moim zdaniem, całkowicie wbrew własnym interesom, ponieważ uważa, że poparcie finansowe i militarne dla Ukrainy jest tożsame z jej bezpieczeństwem i nie może w związku z tym, z tego, myśląc tak jak myśli, zrezygnować. A skoro nie może, to nikt jej do stołu nie potrzebuje, nikt jej nie doprasza, a jej wydatki są co najwyżej traktowane przez Donalda Trumpa jako przejaw właśnie głupoty. No patrzcie, jacy ludzie, prawda, myślą, że zaraz zostaną napadnięci, no to płacą i jeszcze myślą, że jak zaraz zostaną napadnięci i dlatego płacą, to im się coś należy. Nie, nic im się nie należy, niech płacą jeszcze więcej i jeszcze więcej, i jeszcze więcej i tyle. Tak? Do tego się sprowadza historia. Niestety nie sprowadza się historia do tego, bo tutaj jeszcze przytoczę jedną wypowiedź dotyczącą też właśnie spotkania w Monachium, mianowicie wypowiedź, bardzo ważną wypowiedź, zresztą nie tylko jego, bo wcześniej w bardzo podobnym duchu wypowiadał się premier Węgier, teraz chodzi o europarlamentarzystę z Francji, z grupy Patrioci, Floriana Philippota, który powiedział wyraźnie, to jest opinia dotycząca wystąpienia wspomnianej tutaj Ursuli von der Leyen, że mamy do czynienia z planem wojennym. Tak, te szarże ministra Sikorskiego, te opowieści, dzięki którym zbiera pochwały i brawa, to wszystko, co temu towarzyszy, to nie jest od tak sobie taka opowieść. Proszę Państwa, na przykład z tego, co ja mówię, Ktoś może tego słuchać, albo może tego nie słuchać. No, mocy sprawczej to nie ma. Natomiast to, co robi Radosław Sikorski, czy to jak przekazuje to, co robi, ma niestety w tym sensie moc sprawczą, że przygotowuje nas krok po kroku coraz bardziej do realizacji głównego planu, a ten główny plan został przedstawiony przez panią Ursulę von der Leyen, no bo to jest taki układ. Pani Ursula, że tak powiem, tutaj jest tą główną mądrością, krynicą mądrości, tą, która przedstawia projekt, a pan Radosław Sikorski bije w te bębny propagandowe, prawda, i krzyczy dalej, dalej, żwawo, dalej, dalej. To jest, tak się podzielili i tak to wygląda. Co powiedział, czy co napisał w zasadzie francuski polityk? Otóż napisał on, że pani Ursula von der Leyen ujawniła szczegóły swojego planu wojennego. Dokładnie tak jest. Przyjąć Ukrainę do Unii Europejskiej do 2027 roku, to jest punkt pierwszy. Następnie zastosować artykuł 42.7 Traktatów Europejskich, czyli to jest klauzula o wzajemnej obronie, która nie jest opcjonalna, lecz obowiązkowa. Czyli jeśli jeden kraj jest w stanie wojny, wszystkie inne również muszą w niej być. I trzecia rzecz, należy sfinalizować proces wojny z Rosją przez zmianę w polityce zagranicznej z jednomyślności na kwalifikowaną większość. Prawo weta zostało odwołane. To jest projekt. To jest projekt Ursuli von der Leyen składający się z trzech punktów. Ona to wyraźnie powiedziała w Monachium, można sprawdzić całe przemówienie. Punkt pierwszy, przyjęcie, jak najszybsze przyjęcie Ukrainy do Unii Europejskiej. To jest w ogóle to, że na poważnie mówi się o przyjęciu do Unii Europejskiej Ukrainy, która nie spełnia żadnych, ale to absolutnie żadnych kryteriów dotyczących transparentności, demokracji, wyborów finansowych, gospodarczych. Jest po prostu jedną wielką drwiną z całego projektu europejskiego, gdzie tyle się mówi o praworządności, transparentności, takich i siakich zasadach. Nie ma żadnych podstaw, żeby Ukrainę do Unii Europejskiej przyjmować. Ale okej, pani Ursula von der Leyen ogłasza 2027 przyjęcie Ukrainy do Unii Europejskiej. Następnie chce, żeby Ukraina została objęta specjalną klauzulą bezpieczeństwa, na mocy której państwo zaatakowane, czy członek Unii Europejskiej zaatakowany przez inne państwo, będzie tą klauzulą objęty. Czyli to działa mniej więcej tak, jak jest to zapisane w 5. artykule NATO, ale oznaczałoby, że Ukraina wchodząc do Unii Europejskiej wniosłaby tam ze sobą wianie wojnę z Rosją. To znaczy byłaby to oczywista i konieczna konsekwencja. No i trzeci punkt, no, żeby to wszystko działało, no bo do teraz to jest tak, załóżmy Ukraina zostanie przyjęta do Unii Europejskiej, pani Ursula ogłosi, Komisja Europejska ogłosi, że stosuje się do tej wojny ten punkt traktatu 42-7, w związku z tym wszyscy muszą stanąć w obronie, wszystkie państwa Unii w obronie Ukrainy, ale podnosi się wtedy jakiś premier albo prezydent i zgłasza weto. Co trzeba zrobić? Trzeba znieść zasadę weta. Ma być zasada większości. Warto zauważyć, jak to wszystko do siebie doskonale pasuje. Komu się nie podoba Unia Europejska, komu się nie podoba ten plan, ten jest faszystą. Kto się temu sprzeciwia, kto chce występować przeciwko temu, temu trzeba odebrać wolność słowa, ponieważ wolność słowa tak, ale odpowiedzialnie. A do czego to wszystko zmierza? No to wszystko zmierza do realizacji projektu wojennego, który opisał francuski polityk i który niestety, wszystko na to wskazuje, jest rzeczywiście na naszych oczach bezwzględnie realizowany, między innymi przez takich polityków jak Radosław Sikorski. Ludzi, którzy myślą w kategoriach globalistycznych, dla których celem życia, całą misją stało się doprowadzenie do projektu jednego rządu światowego, globalnego, no i rozszerzanie tego rządu coraz dalej, coraz bardziej, w coraz większym stopniu, a tym zalążkiem, tą pierwszą i najważniejszą strukturą ma być Unia Europejska, która złączy ze sobą 27 państw, a nawet takie państwo jak Ukraina, która w żaden sposób, pod żadnymi względami i w żadnych warunkach do Unii Europejskiej przystępować by nie powinna, gdybyśmy się kierowali zasadami merytorycznymi. Czyli gdybyśmy oceniali Unię, gdybyśmy oceniali Ukrainę tak, jak oceniano różne inne państwa, które wcześniej do Unii Europejskiej przyjmowano. To, że w ogóle się mówi o tym przyjęciu, ma wyłącznie charakter geopolityczny i nie ma nic wspólnego z dotychczasowym sposobem działania Unii Europejskiej. Chodzi o przekształcenie Unii Europejskiej w jedno państwo nakręcane militaryzmem, no bo do tego to się sprowadza, państwo, które wykorzystuje kryzysy i sytuacje zagrożenia, to superpaństwo, do powstania, do zbudowania własnej nowej tożsamości, własnej nowej struktury. A co robi tam minister Sikorski? Jak powiedziałem, jest naganiaczem, zaganiaczem, propagandystą. To, co mówi, jest niestety kompletnie sprzeczne z jakkolwiek rozumianym polskim interesem narodowym i polską racją stanu. Bardzo smutne, jak to się wszystko zmieniło, prawda? Od człowieka, który mówił o zdrowym rozsądku, o polskim interesie narodowym, o racji stanu, o polskim państwie, stał się po prostu jednym z głównych globalistów Unii Europejskiej i rok po roku z coraz większą siłą i z coraz większą głośnością, z coraz większą krzykliwością próbuje wprowadzić te zasady w życie.